Jest choinka, są światełka, jest kolejny Vlogmas. <laughs> Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Och kochani, po piątkowym live'ie na Instagramie, który możecie zobaczyć kto chce, to było bardzo dziwne doświadczenie dla mnie, ale jakoś tam wyszło, jakoś mega super zadowolona nie jestem, ale jakoś tam chyba wyszło. Trudno jest nagrywać tak na żywo, naprawdę trudno. Łatwiej byłoby pewnie zrobić to z kimś, ale w sumie było chyba w miarę okej jak na pierwszy raz. Dajcie znać, co myślicie, chociaż wielu z Was już mi napisało, że jest okej. Mogę dzisiaj trochę seplenić, bo zmieniłam wczoraj nakładki i tak znowu mnie ciągną te zęby i trochę mi się gorzej dzisiaj mówi, więc jak będę seplenić, to nie było pite od rana, tylko to są te nakładki. Ale dzisiejszy filmik jest na Wasze życzenie. Rano wrzuciłam posta na Instagram i zapytałam Was, o czym chcielibyście posłuchać. Dziś będzie taka pogadanka. W środę albo może raczej w piątek zobaczycie bardzo fajne stylizacje z Zary. A dzisiaj odpowiadam na pytania osób, bo pojawiło się to pytanie dwa lub trzy razy. <laughs> Kilka osób też podbiło je. Tak, tak, ja też chcę, żebyś o tym nagrała, więc nagrywam. Kochani, dziś będzie o początkach moim na YouTubie. Jak to było, że wpadłam na ten pomysł, jak to się wszystko zaczęło. No słuchajcie, te początki na YouTubie, nie wiem, czy już kiedyś o tym nie mówiłam, ale były takie, bardziej zaczęło się od oglądania. Najpierw zaczęłam oglądać różne instruktaże, różne do it yourself, już nawet nie pamiętam, ale no na YouTubie można było znaleźć wszystko i to gdzieś tak było cztery, może pięć lat temu. I później zaczęłam się wkręcać w torebki, w zakupy torebkowe. Moja pierwsza luksusowa torebka przyszła do mnie, kupiłam ją w Palermo na Wieczorze Panieńskim w dwa tysiące dziesiątym roku z dziewczynami, które mi tak pomogły, wiecie, podjąć tę trudną decyzję <laughs> dotyczącą drogiego zakupu. No i później były kolejne, przy tych kolejnych zakupach. Myślę, że bardziej, dlaczego mówię o torebkach? Dlatego, że to wydaje mi się, że przez torebki zaczęłam nagrywać filmiki na YouTubie. Przed każdym zakupem, po kilku już latach i po różnych doświadczeniach z różnymi torebkami, głównie marki Louis Vuitton, zastanawiałam się, jak to by było mieć inną torebkę i zaczęłam poszukiwać jakichś informacji na ten temat, ponieważ no to są drogie zakupy, drogie gadżety i mm, chciałam znać plusy i minusy oraz to, jak ta torebka się zużywa, a szczególnie po reklamacji jednej z moich torebek Louis Vuitton Speedy. Ona była z takiego płótna nieimpregnowanego.
To nie pamiętam, jak się nazywała, ale wrzucę Wam tutaj zdjęcie tej torebki. Bardzo, bardzo mi się podobała ta Speedy. Bardzo, bardzo o niej marzyłam, kupiłam ją i to była torebka, która w takim tempie się niszczyła, że po trzech miesiącach była poprzecierana. No naprawdę to był słaby materiał, takie niezabezpieczone płótno i pomimo tego, że wyglądała bardzo pięknie, to byłam dosyć sfrustrowana. Ja ją kupiłam w Berlinie i to się akurat zbiegło z jakby tym sklepem nowo powstałym w Vitkacu. On się po kilku miesiącach otworzył i ja tę torebkę reklamowałam. No i później jak się kolejne zakupy miały pojawiać, to już byłam taka bardziej ostrożna i oglądałam informacje, oglądałam filmy na temat właśnie tego typu drogich zakupów. No i poznałam różne youtuberki zagraniczne, Jerusha Couture, Minx for All, kto tam jeszcze? No oczywiście Sophie z Wielkiej Brytanii, mnóstwo, mnóstwo dziewczyn, Amy z Kanady, Melin Melbourne, to są takie youtuberki, których kanały naprawdę bardzo się rozwinęły, a jeszcze czterysta osiem California czterysta osiem, a no i jeszcze oglądam Leo Lion. Teraz już mniej oglądam tych kanałów, mam coraz mniej czasu, poza tym jakby też produkcja tych filmów i jakby praca na Instagramie, na YouTubie wymaga ode mnie dosyć dużego zaangażowania, wielu odpowiedzi na Wasze pytania, również praca na blogu, no, jest bardzo angażująca, więc coraz mam mniej czasu i coraz mniej, no też coraz mniej mnie interesują zakupy, tak mi się wydaje. Dlatego też mniej eksploruję, mniej poszukuję tych informacji, ale wracając do mojego pierwszego kanału na YouTubie, zdarzyło się tak, że no ponieważ tak strasznie dużo oglądałam tych filmów, to pomyślałam sobie, że też mam kilka doświadczeń torebkowych i może sama zacznę nagrywać te swoje przygody. Choć muszę Wam się przyznać, że wydawało mi się to tak totalnie puste, żenujące i głupie, że mimo tego, że oglądałam takie filmy i mimo tego, że lubiłam je bardzo oglądać i nie uważałam, że dziewczyny, które je nagrywają, są puste i głupie i, i że przekazują bezsensowne informacje nie wiadomo komu, to miałam takie obawy przed nagraniem pierwszego takiego filmu i w ogóle nie wyobrażałam sobie, jak mogłabym nagrać coś o torebce po polsku, no bo przecież co zobaczą, co powiedzą znajomi, jak mnie zobaczą, skoro to jest takie puste i głupie, ale słuchajcie, no ludzie chcą oglądać filmy na każdy temat. Są też te, wiecie, hejterzy, którzy potrafią ocenić, nie wiem, że ja tylko mówię o torebkach. No, no wiadomo, że nie tylko, wiadomo, że nie jest to całe moje życie i wiadomo, że zajmuję się mnóstwem <laughs> innych rzeczy i mam wiedzę na wiele różnych innych tematów niż tylko torebki. No, Jak ktoś chce obejrzeć tylko jeden film i zrobić sobie jakby opinię o sobie, o człowieku po jego obejrzeniu, no to już jakby jego sprawa, tak, jeszcze to komentować. W każdym razie mm, odważyłam się na nagranie pierwszego filmiku. Może podlinkuję Wam ten pierwszy filmik tutaj. On jeszcze jest po angielsku. Byłam taka wystraszona, byłam taka zestresowana, cała roztrzęsiona, głos mi się trząsł. No i później były kolejne filmy. Nagrywałam chyba przez, nie pamiętam, rok, półtora na kanale Anna in Warsaw. Ten kanał nadal istnieje, tam jest trochę filmów. Funkcjonuje, te filmy się w jakiś tam sposób oglądają. Niektóre nawet mają po kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń, z tego co widziałam. Jakby teraz patrzę na nie jak taka, taka młoda dziewczynka, chociaż jakby już byłam, wiecie, po czterdziestce jak zaczęłam to robić, ale patrzę na siebie taką niedoświadczoną, taką, nie, taką jak na takiego naprawdę szczawika na tych filmikach, bo jest naprawdę duża różnica. Ja nigdy nie chciałam siebie nagrywać, bo nie, nie lubiłam swojego głosu, tak, po polsku. Szczególnie, słuchajcie, ja mam wadę wymowy, nie wymawiam dobrze R i zawsze mnie to stresowało potwornie, bo nie lubiłam bardzo odsłuchiwać siebie. W języku angielskim ten problem był praktycznie niezauważalny. Pozostawał problem akcentu, ale mnóstwo ludzi nagrywa filmy z akcentem. I pomyślałam, że łatwiej mi jest nagrywać po angielsku. Po pierwsze, nie oglądają tego Polacy, po drugie, tam niewiele osób nie rozpozna, że ja nagrywam jakieś bzdury o torebkach. I tak małymi krokami, słuchajcie, się uczyłam tego YouTube'a, uczyłam się go przez półtora roku, aż wpadłam na pomysł i odważyłam się tak naprawdę, bo to pomysł pomysłem, pomysł ja już miałam od dawna na tego typu właśnie kanał pogadankowy, ale jakby no też szukałam partnerki, miałam parę opcji na partnerkę, wiecie, co się dalej wydarzyło, nie chcę o tym teraz tutaj wspominać. No, uważam, że, że kanał był bardzo fajny. Mam nadzieję, że będzie dla Was nadal ciekawy i będziecie mnie dalej oglądać, zostaniecie ze mną. No i teraz jego charakter się troszeczkę zmienił, tak? Oczywiście staram się utrzymać częściowo ten charakter pogadankowy dwóch osób, ale to bardziej gościnnie i trochę, trochę będzie jednak inaczej. On trochę będzie szedł w takie normalne, bardziej vlogowe życie moje, bo moje życie to nie tylko luksusowe torebki, bransoletki, inne głupoty, tylko przede wszystkim to jest normalne życie zwykłej kobiety, która aktualnie siedzi w domu z dwójką dzieci, pracuje wieczorami jak się tylko da, to łapie chwilę i pracuje. No, jest okej, słuchajcie, jest okej, trzeba to jakoś przetrwać. Mam nadzieję, że niedługo szkoła się zacznie.
jakby te, zapomnimy o kowidzie i że wrócimy do rzeczywistości, zaczniemy normalnie pracować na mieście czy jakkolwiek. Ale wracając do kanału. Słuchajcie, no i założyłam ten kanał i zaczęłam się oswajać z tym swoim zmontowaniem swojego własnego wizerunku, głosu, co było dla mnie trudne. I słuchajcie, nigdy nie znosiłam tego swojego głosu, który odsłuchiwałam, bo jakby jak mówię, to nie wydaje mi się, że jest coś dziwnego z tym głosem, ale wiele osób tak ma. Moja córka teraz na przykład tak ma, że my ją nagrywamy jak śpiewa, a ona nie chce tego słuchać, mówi, że jej głos brzmi dziwnie i że ona nie, nie potrafi siebie słuchać. To samo miałam. Też nie potrafiłam siebie słuchać. Już tego R to w ogóle nie mogłam znieść. Słuchajcie, ja już się tak teraz osłuchałam ze sobą, że kompletnie tego nie zauważam. Kompletnie mi to nie przeszkadza i co więcej, nie wydaje mi się, żeby mój głos był różny albo dziwny, albo bardziej dziwny od tego, który ja słyszę, jak sama mówię, versus to, co odsłuchuję. Także jakby w jakiś tam sposób siebie zaakceptowałam, w jakiś tam sposób zaakceptowałam też tematykę, którą poruszam, no bo często, słuchajcie, są bzdury, są bzdury, ale słuchajcie, to są bzdury odmurzające i ja wiem, że też oglądacie mnie dlatego, że te bzdury tutaj są, tak? Wiadomo, że każde życie każdej kobiety składa się z rzeczy ambitnych, z rzeczy mniej ambitnych, z rzeczy, które robimy z radością, z rzeczy, które są rutynowe. Robimy bardzo ciekawe rzeczy, podróżujemy w piękne miejsca, ale też podróżujemy w nudne miejsca, robimy też rzeczy takie, o których których nie chcemy robić. I słuchajcie, ja myślę, że warto jest mówić o tym wszystkim, że nasze życie składa się z wielu obszarów i poruszać właśnie te wszystkie obszary życia normalnych ludzi i normalnej kobiety. A że akurat zdarzają się tutaj jakieś torebki coraz rzadziej, jak widzicie, bo teraz ja już naprawdę <laughs> idę w taki minimalizm, staram się przynajmniej, redukuję ilości, bo, no bo też wiecie co, ten COVID trochę ludzi zmienia, że jak siedzimy w domu, to zdajemy sobie sprawę, że tak naprawdę nie potrzebujemy tak wielu rzeczy. Kochani, mam nadzieję, że niedługo zobaczycie filmik z moimi dekoracjami świątecznymi. Mój dom wygląda aktualnie bardzo źle. Przygotowania świąteczne są na, chciałam powiedzieć na poziomie zero, ale nie, bo są na minus dziesięć. Mam wszędzie wszystko. W naszej sypialni stoją obrazy, poduchy z sofy, porozrzucane po całym domu, poupychane gdzie się dało, pianino na środku holu. No masakra, masakra. Jutro wchodzi cyklinowanie, będzie cykliniarz i jak już ten cykliniarz będzie i posprzątamy, Mam nadzieję, że bardzo nie nakurzy, to zaczniemy pomału sprzątać, ustawiać z powrotem meble. Słuchajcie, dlaczego musieliśmy wziąć cykliniarza? Bo miejsce, wiecie, że zlikwidowaliśmy kominek i w tym miejscu powstała no taka dziura w parkiecie i trzeba ten parkiet uzupełnić, a przy okazji po dwunastu latach przydałoby się przecyklinować całą resztę i odświeżyć ten parkiet. Także to jest bardzo trudne, bo musieliśmy się pozbyć sof, wszystko powystawiać, całe, wszystko, wszystko, co tylko było w salonie, się tego pozbyć. I wiecie co, może Wam coś pokażę, jak ten dom teraz wygląda w filmie środowym, a w piątek puszczę Wam wtedy stylizację. No nie wiem, zobaczymy. W każdym razie no, mój dom wygląda dramatycznie, ale może nawet Wam pokażę, żebyście mieli takie porównanie, <laughs> jak to wyglądało przed, a jak wygląda nowy salon po remoncie. Nie nagrałam tak specjalnie przed, bo nie zdążyłam. Jak chłopaki zaczęli to zbierać, to wszystko, co tam było, to po prostu nie zdążyłam, ale jakieś kilka zdjęć mam. Kochani, mam nadzieję, że ta historia krótka to jest to, o co Wam chodziło. Jeżeli macie jakieś pytania, to dopytajcie. Ja wiem, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć. Chciałam Wam powiedzieć, że wiele osób się zastanawia nad tym, czy zacząć nagrywać na YouTube, a potem sobie myśli, że nie ma sprzętu, że nie ma tego, tamtego, siamtego. Słuchajcie, jak ktoś marzy o tym, żeby nagrywać filmy na YouTube, to zawsze najlepiej jest nagrywać o swoim hobby, o czymś, o, o czym się znamy. Jeżeli to jest matematyka, to o matematyce. Jeżeli to są torebki, to o torebkach. Jeżeli to jest biżuteria, to o biżuterii. Słuchajcie, trzeba nagrywać o tym, w czym się człowiek dobrze czuje i o czym będzie, no jakby łatwo mu mówić do kamery, bo to nie jest wcale proste mówić do kamery, prowadzić taki monolog i jeszcze w jakiś tam sposób angażować widzów. I tego się uczymy. Tego się uczymy wraz z nabieranym doświadczeniem, wraz z kolejnymi filmami wrzucanymi na kanał. Ja, robiąc swoje pierwsze filmy już no tutaj właśnie na kanale byłym Fortissima T V, już miałam dosyć dużą wiedzę, ponieważ miałam to doświadczenie półtoraroczne i wiedziałam, jak to powinno wszystko wyglądać, także znałam wszystkie te aspekty, bo nauczyłam się ich na tamtym kanale. A dlaczego przestałam prowadzić tamten kanał? Słuchajcie, to był kanał bardzo niszowy i ja wiedziałam, że to jest kanał niszowy, no bo kanały takie luksusowe, yy, luksusowe, torebkowe yy, nie są często oglądane. Ja nie mówię o tych yy, topowych youtuberkach dziesięciu, które, które wszyscy oglądają, ale takich, wiecie, takich dziewczynach jak ja z, z całego świata, które coś tam sobie próbują. To była próbka, próbka i wprawka, to było nabieranie doświadczenia. I w momencie, kiedy zaczęłam robić kanał po polsku, to właściwie na tamtym kanale po roku dopiero pojawił się kolejny film. I tak sobie obiecywałam, że będę tam nagrywać przynajmniej raz na tydzień coś, ale wiecie co, nie mam żadnej już chęci ani motywacji nagrywania filmów na kanał Anna in Warsaw i on po prostu sobie tam jest. Nie usuwam tych filmów, bo, no bo te torebki są jeszcze aktualne, wszystko jest aktualne, yy, oprócz, te, oprócz tego, oprócz tego, że większości z nich już nie mam.
Także kto chce, to sobie pooglądajcie, możecie tam znaleźć, jeżeli znacie angielski, możecie tam znaleźć mnóstwo porównań różnych Speedy, co się mieści, gdzie się mieści, wielkości i tak dalej, i tak dalej. Też takie moje opowiadanki o tym, czy one są fajne, czy nie fajne po prostu. Dobra, kochani, to tyle na dziś. Dajcie znać, jakie tematy chcecie, żebym poruszyła. Jeszcze zostało nam kilka vlogmasów, dosłownie kilka do końca tego okresu przedświątecznego. Przestałam już nagrywać codziennie, bo to było, <laughs> słuchajcie, zbyt obciążające. Wróciłam do moich starych terminów, czyli poniedziałek, środa, piątek i na razie tego się trzymajmy. Trzy filmy w tygodniu to jest i tak dla mnie bardzo dużo. Także mam nadzieję, że w środę będzie ten filmik z wnętrza i z akcesoriami, które ostatnio kupiłam do domu, bo mam ich kilka sztuk i nawet w większości nie mogę wypakować jeszcze, ale przynajmniej Wam je pokażę i może będziecie mieć dla mnie jakieś jeszcze fajne sugestie, co powinnam kupić. A w piątek będą stylizacje bardzo fajne, bardzo błyszczące, także czekajcie na to. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia. Pa!